Siemano. Zobaczcie tylko, co tam stoi. Ale ja jadę na pole i zaraz w drodze wam o całej tej sytuacji trochę powiem. A więc jak widzieliście, mamy już na podwórku, na placu Masseya Fergusona 8S. Wreszcie dojechał i jeden chyba z najbardziej wyczekiwanych ciągników na testy, które mają przyjechać. Chociaż ostatnio też dzwonili do nas z Tafiu. Jest to nasz lokalny dealer Fendta Valtry. No bo na Szepietowie, na targach w Szepietowie dogadywaliśmy się z nimi na temat kombajnu na testy. No i zadzwonili, że pewnie też wydaje mi się, że no już mam tyle subów, że większość tych firm wie, że nagrywam. I chyba też dlatego tak do nas z taką sprawą się do nas skierowali, bo powiedzieli, że przywieziemy kombajn, nie ma problemu, ale przywieziemy też ciągnik. Gdzie z naszej strony nie było żadnego tematu w tą stronę, a więc musieli <laughs> znać tą sytuację z naszymi tymi testami. Więc to ojciec z nimi rozmawiał, ale prawdopodobnie to będzie 724 Fendt na testy, już ten nowy Fendt One. No i to dobrze, i to niedobrze, bo wiecie, na pewno wypadnie najlepiej z tych. No nieważne co przyjedzie, no to Fendt wypadnie najlepiej. No. <laughs> Taka jest moja opinia i ja wiecie, że jestem zwolennikiem, tak samo mój ojciec, jesteśmy zwolennikami Fendtów, nie jesteśmy zwolennikami ich cen. No i to jest ten właśnie minus, że bo dobrze, że właśnie przyjedzie, że się przetestuje go, a minus jest taki, że wiecie, jak on już przyjedzie i my nim pojeździmy, to możemy się utwierdzić w tym przekonaniu, że no Fendt to Fendt. No i będzie trzeba niestety trochę więcej wywalić na ten ciągnik niż na te, które testujemy, ale czy to dojdzie do skutku, no nie wiem, no zobaczymy. Dodatkowo też ma być Axion, ale to już pewnie wiecie. Ale wróćmy do tego Masseya. No dzisiaj także wróćmy do Masseya. Wczoraj wieczorem, piątek, przyjechał do nas ten Massey na lawecie, bo nie jest ciągnik zarejestrowany. I Dzisiaj przyjechał przedstawiciel, pokazał nam, wyjaśnił co i jak, za plusy, no w sumie same plusy pokazał ciągnika. Wiecie, no przedstawiciel nie będzie o plusach opowiadał, ale wskazał wszystkie takie najlepsze cechy. Sterowanie wytłumaczył itp. O tym Masaju oczywiście będzie oddzielny odcinek, dzisiaj kosimy, więc ten Masaj zaraz odejdzie na drugi plan, ale jest to ciągnik 8S 225, czyli 225 koni plus 20 koni w buście. Koniec o tym, bo na to jeszcze przyjdzie czas. Nie samymi testami człowiek żyje, dzisiaj kosimy. Jeszcze wspomnę tylko, że ciągnik mamy prawdopodobnie do poniedziałku, a może nawet do wtorku, ale pewnie do poniedziałku, więc dzisiaj niestety musieliśmy pakować rękaw. Dodatkowo, to zaraz jeszcze powiem, wyjdziemy na zewnątrz. Teraz wyjechaliśmy kosić, więc pewnie dzisiaj przy sobocie nie będzie czasu nawet pojeździć tym ciągnikiem w polu. Jest on już, tak jak widzieliście, szczepiony, zagregatowany z talerzówką. O. Zagregatowany z talerzówką, ale pewnie no, przyjdzie nam pracować jutro, czyli w niedzielę. No z reguły w niedzielę takich prac jak się jakieś talerzowanie to się nie robi, no bo trzeba jednak ten dzień poświęcić na odpoczynek, a nie 7 dni w tygodniu napierdzielać. Więc tutaj w tym przypadku, gdy no to ciągnik przyjdzie na testy, no to no już trzeba będzie jednak to pojeździć, no bo no co, no w poniedziałek pewnie z rana przyjadą po ciągnik, no i my praktycznie nim nie pojeździmy, a z tego co rozmawialiśmy z przedstawicielem, to mówił on nam, że jakieś tam 10 motogodzin możemy walnąć, nie? I będzie ok. No i niestety załapał nas deszcz, nawet miałem już wyjść, nagrać coś z pola, ale załapał nas właśnie deszcz, zakryłem przyczepę na razie, mam, ja wiem, gdzieś no z 2,5 zbiornika, może 3. No i zobaczymy, jak rozwinie się sytuacja. No tak wiecie, taki deszcz to nie jest jakaś ulewa, więc jeżeli by przestał zaraz padać, to będziemy kosić dalej, ale jak nie przestanie, no to będzie trzeba zjeżdżać chyba. No ale patrząc sobie na ten deszcz, to pewnie i tak będzie zjeżdżać trzeba. Nic tu nie poradzimy niestety. No, a ja mam za sobą już niestety pierwszą usterkę w kobzarence.
Znaczy, ciężko jest coś nazwać usterką, jeżeli jest spowodowane z naszej winy. Po prostu mam ten składanie ślimaka ustawione na czasówkę. I gdy przyjeżdżałem pod wiatą, wiecie, no kurde, człowiek się zamyślił. Bo to tu pakowanie, tu trzeba szybko na pole, tu jeszcze suszarnia, tu trzeba podsunąć, tu jeszcze tam przywożą. No i człowiek się zagapił i po prostu tą końcówką od ślimaka, tą regulowaną, tą blaszaną, no przypieprzyłem w górę wiaty. Końcówka się odpierdoliła. No i trzeba było to zrobić. No na szczęście jakoś to w miarę wygląda. Trzeba było zespawać uchwyty te mocujące tą końcówkę. No i wyprostować trochę siłowniczek ten hydrauliczny. Ale na szczęście z uszkodzeń to było tylko tyle. Ale no to taka nauczka na przyszłość, nie? Żeby myśleć o tym, co akurat teraz się robi, a nie co trzeba zaraz zrobić. Bo można no niestety sobie szkód narobić. No i nie wiem, zaraz oczywiście kombajnista zdecyduje, czy kosimy, czy nie. Ale chyba taki no równy dość deszcz pada. Tam gdzie jest jasno, to tam chmury poszły. Tutaj zobaczcie, jaka szarówa taka, no to źle ja to widzę. Pewnie będziemy musieli zjeżdżać. Przy okazji będziemy wtedy mogli skończyć rękaw, no. Na razie patrzymy, czekamy, jak się rozwinie sytuacja z tą pogodą. Obecnie kosimy Inventiva. Wczoraj też kosiliśmy Inventiva. Tutaj też wczoraj nas stąd deszcz zgonił. No i dzisiaj pewnie będzie to samo. Kosiliśmy Inventiva na raz, dwa, trzech działkach. Na każdej z tych działek wychodziło ponad 13 ton średnio z hektara, więc odmiana jak najbardziej na plus. Trzeci już rok tej odmiany u nas. No i na przyszłą na pewno też będzie zakupiona. Jest to odmiana z Euralisu. 220-230 VO. Ziarno typu dent, co bardzo fajnie widać po kolbie. Kolby są już odsłonięte praktycznie wszystkie. No i co jeszcze tu mogę powiedzieć? Wilgotność. Wilgotność fajna, bo na poziomie tam 26, 20, 27, 28%. O tak, 27, 28%. Mamy też nowy wilgotnościomierz. Kupiliśmy wilgotnościomierz taki sam jak tutaj przedstawiciela z KWS-u, który był na filmie. Bo po tak namowie z nim, po jego opinii, mówił, że mało co się ten wilgotnościomierz myli od wagosuszarki, która jest najdokładniejsza, tam 1% max mówił, że się różni, więc zakupiliśmy go, no i teraz dużo dokładniej ta wilgotność wychodzi. Na polu oczywiście dalej mierzymy sobie tym dramińskim.
Chmura sobie poszła. Musimy tam w tamtym miejscu druga idzie. Ale na razie kosimy, bo się fajnie przejaśniło. Już końcówka tutaj w sumie. To chmury chodzą, ale mam nadzieję, że uda nam się dokończyć ten kawałek i jeszcze niecały dwuhektarowy w końcu skosić. Jak widzicie, końcówka prawie jak nowa. Równiutko podaje. Jedna chmura przeszła, <laughs> idzie kolejna. Mam nadzieję, że chociaż uda nam się to skosić. Gdzieś może zostały z 2 hektary, niecałe. Zaraz wyjdziemy tutaj kukurydzę. No i te włosy jak są mokre, to jest najgorsze, nie? Bo to potrafi zaklejać sita. Są wilgotne, ale nie są mocno mokre. Skoro kosi ojciec, no to pewnie sit nie brudzi, nie zapierdziela. No a kolby się prezentują tak. No widać, że to jest ziarno dent. Kolejna kolba luźna, już ziarno. Tak to mniej więcej wygląda. O, akurat sypią chłopaki na John Deere'a. A ja korzystając z tego, że na razie nie pada, tylko tak mży delikatnie, ale to bardzo delikatnie, no to powiem, no co tutaj się stało. No niestety tu się urwało z tych zawiasów. No i trzeba było zespawać na szybko. No i troszkę wygięło nam tutaj siłowniczek niestety. Ale póki co jest ok. Gapowe. No i takie to jest tutaj koszenie dzisiaj na tym taką deszczową pogodę. No na szczęście to nie jest zboże i w miarę tutaj kukurydzy pozwala to kosić. Wiecie, no usługowo, albo jak ktoś by sprzedawał na mokro, no to pewnie czegoś takiego by się nie robiło, bo to zaraz po kieszeni byłaby strata. Cios po kieszeni byłby. No ale my suszymy to, a to jest tylko woda powierzchowna. To nie stanowi jakiegoś tam wielkiego problemu w suszarni.